Witam, Roman Kropidłowski, jestem szczęśliwym mieszkańcem wioski Skorzewo w powiecie kościerskim. Chcę z Państwem się podzielić fajną rzeczą. Ostatnio doktor Krzysztof Jażdżewski wydał książkę o Skorzewie, Skorzewo – zarys dziejów kaszubskiej wsi. W ten sposób ona wygląda. Zachęcam do lektury nie tylko mieszkańców Skorzewa, ale również wszystkich zainteresowanych takimi małymi miejscowościami. Zanim Państwu przeczytam fragment tej książki, to chciałbym przypomnieć, dlaczego akurat wybraliśmy tą tematykę. Mianowicie chciałbym przybliżyć, co się działo w Skorzewie w okresie okupacji. Pamiętajmy wszyscy, że los Kaszubów był okropny, straszny, bo uczymy dzieci w szkole i mówimy sto dwadzieścia trzy lata niewoli, ale pamiętajmy o tym, że my, Kaszubi, Pomorzanie, mieszkańcy Pomorza Gdańskiego byliśmy sto czterdzieści sześć lat w niewoli, bo przecież pierwszy rozbiór Polski to już rok tysiąc siedemset siedemdziesiąty drugi, a odzyskaliśmy niepodległość dopiero w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku, czyli dokładnie byłoby to sto czterdzieści osiem nawet lat. Doliczmy do tego prawie sześć lat okupacji niemieckiej, no i bardzo ciężkie czasy, kiedy nastała władza komunistyczna po zakończeniu drugiej wojny światowej. No i pamiętajmy, że byliśmy bardzo mocno uzależnieni od naszych sąsiadów ze wschodu. Przejdę już może do fragmentu książki o Skorzewie. Traktuje ona o polityce narodowościowej okupanta. W wyniku porozumienia ministra spraw wewnętrznych Rzeszy z komisarzem Rzeszy dla umocnienia Niemczyzny oraz zastępcą Hitlera Rudolfem Hessem czwartego marca tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku ukazało się rozporządzenie o niemieckiej liście narodowej i niemieckiej przynależności państwowej na wcielonych ziemiach wschodnich. W myśl artykułu pierwszego niemiecka ludność zamieszkująca wschodnie obszary włączone do Rzeszy miała być objęta niemiecką listą narodową i podzielona na cztery grupy.
Do pierwszej grupy D V L zaliczono osoby narodowości niemieckiej, które w okresie międzywojennym udzielały się aktywnie po stronie y, niemieckiej, czyli aktywnie działały w niemieckich organizacjach mniejszościowych, posługiwały się na co dzień językiem niemieckim, posyłały swoje dzieci do niemieckich szkół, czy obracały się w niemieckich kręgach towarzyskich. Do grupy, do drugiej grupy zaliczono osoby narodowości niemieckiej, które nie brały czynnego udziału w niemieckiej walce narodowościowej. Warunkiem zakwalifikowania do drugiej grupy było zachowanie niemieckości w językach i obyczajach. Członkowie pierwszej i drugiej grupy N L N otrzymywali dowody osobiste koloru białego i posiadali takie same prawa i obowiązki. Do trzeciej grupy zaliczono trzy kategorie osób. Pierwsza to osoby niemieckiego pochodzenia, które z biegiem lat uległy polonizacji, ale rokują nadzieję, że w dalszej perspektywie staną się znowu Niemcami. Do drugiej kategorii zaliczono osoby innego niż niemieckie pochodzenia, które żyły w związkach małżeńskich z Niemcami. W małżeństwach tych przewagę musiała mieć strona niemiecka, co było oczywiste. <coughs> Przepraszam. Osoby wpisane do pierwszej i drugiej kategorii określano jako Volksdeutschów. Do trzeciej kategorii miano włączyć osoby o niewyjaśnionej przynależności narodowej, skłaniające się ku niemczyźnie na zasadzie związków krwi i kultury, a posługujące się językiem słowiańskim. Do tej kategorii zaliczono przede wszystkim Kaszubów oraz sto tysięcy osób pochodzenia polskiego mieszkających na Pomorzu od czasu zaboru pruskiego. Osoby zapisane do trzeciej grupy otrzymały legitymację koloru zielonego, a określono je często pojęciem Angedeutsch, czyli zniemczone. Do czwartej i ostatniej grupy miano włączyć osoby pochodzenia niemieckiego całkowicie spolonizowane i manifestujące swoją przynależność do narodu polskiego. Członkowie grupy czwartej otrzymywali dowody tożsamości koloru czerwonego. Ci, którzy nie zostali wpisani na listę narodowościową, otrzymywali najniższy stopień niemieckiej przynależności państwowej, tak zwany Schutzgehörige des Deutschen Reiches, czyli podopieczni państwa niemieckiego, o niesprecyzowanym stanowisku prawnym.
<clears throat> W celu wpisania ludności Pomorza na Volkslistę powołano Centralny Urząd Niemieckiej Listy Narodowej przy namiestniku Okręgu Rzeszy Gdańsk-Prusy Zachodnie. Przy prezydencie rejencji gdańskiej utworzono Urząd Okręgowy, a przy landratach w powiatach wiejskich i na burmistrzach w powiatach miejskich ekspozytury. W skład komisji N L N wchodził przewodniczący, którym był najwyższy przedstawiciel władz, władz administracyjnych na danym terenie, wyznaczone przez niego osoby z Wydziału Narodowościowych aparatu państwowego określonego szczebla, przedstawiciele władz partyjnych, Policji Bezpieczeństwa i Służby Bezpieczeństwa oraz członkowie niemieckiej mniejszości narodowej. Udział tych ostatnich w zajęciach komisji wynikał ze znajomości miejscowego środowiska. Nikt nie mógł być wpisany na niemiecką listę narodową bez specjalnego badania. Kierowano się przy tym zasadą, aby nie utracić ani jednej kropli krwi niemieckiej. Badanie polegało na stwierdzeniu, w jaki sposób zachowywał się wnioskodawca za czasów polskich, jakie jest jego pochodzenie i jakie posiada cechy rasowe. Analiza ta miała charakter indywidualny i jedynie dzieci do osiemnastego roku życia podlegały ocenie opartej na cechach ojca lub matki. Stawiający przed komisją musieli wypełnić specjalne ankiety. Wśród pytań znajdujących się w ankietach znalazły się kwestie językowe. Wśród trzech podanych języków znalazł się również kaszubski. Zygmunt Ciechanowski następująco wspomina próbę wpisania jego rodziny na listę. W czerwcu tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku wezwano do Stężycy kilka rodzin ze Skorzewa, między innymi naszą rodzinę, rodzinę Kropidłowskich, Jakubeka Władysława, Zdrojewskiego, Kaszkę i innych. W Stężycy, w budynku przed rzeką, po lewej stronie ze Skorzewa urzędowała trzyosobowa komisja, w skład której wchodziło dwóch oficerów S S i wójt gminy Stężyca Weiland. Był to Niemiec zamieszkały w Stężycy. Komisja ta przeprowadzała rozmowy z wezwanymi rodzinami. Rozmowy te ograniczały się w zasadzie do pytań, gdzie i kiedy urodzeni są poszczególni członkowie rodziny, gdzie pracują, czy władają językiem niemieckim. Ojców pytano dodatkowo, czy służyli w wojsku niemieckim oraz czy rodzice mają krewnych w Niemczech.
Po rozmowach wracaliśmy do Skorzewa pieszo. Każdy z nas zastanawiał się, w jakim celu wezwano nas. Po pewnym czasie, około jednego tygodnia, sołtys Skorzewa Litz, był to Niemiec, który mieszkał w Skorzewie, przyniósł nam zaświadczenie, że rodzica, rodzina nasza została wpisana na niemiecką listę narodowościową i powiedział, że w przyszłym miesiącu otrzymamy przysługujące nam karty żywnościowe. Zostawił również kilka druków, wniosków, które należy wypełnić i zwrócić w okresie trzech miesięcy. Zaświadczenie otrzymały wszystkie wezwane rodziny w Skorzewie. Dla nas szczęściem było to, że dopóki nie były oddane wnioski, nie uważano sprawy wpisu na niemiecką listę narodowościową za definitywnie załatwioną. Władze niemieckie sądziły, że wykorzystując u miejscowej ludności przywiązanie i ewentualne sentymenty do Niemczyzny, przy jednoczesnym zastraszeniu zdołają szybko i bez większego trudu pozyskać ludność Pomorza. Ta pierwsza próba wpisania ludności Pomorza na N L N charakteryzowała się dobrowolnością. Wnioski o przyjęcie do trzeciej grupy złożyli w tym czasie ludzie słabego charakteru i świadomi renegaci. W publikacjach konspiracyjnych wielokrotnie próbowano dokonać bilansu realizowanej na Pomorzu hitlerowskiej polityki narodowościowej. Podkreślono zwłaszcza fakt, że Niemcom nie udało się osiągnąć zadowalających rezultatów. Walki toczone na froncie wschodnim zaczęły od końca tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku przybierać dla trzeciej Rzeszy charakter niepomyślny. Kampania zimowa przyniosła Niemcom dotkliwą porażkę. W wyniku klęski pod Moskwą po raz pierwszy główne niemieckie siły lądowe zostały zatrzymane, a nawet odrzucone w tył. Na wschodzie linia frontu rozciągała się od Norwegii aż po Bałkany. Zanosiło się na długą kampanię na froncie wschodnim. Pobór do jednostek stanowiących w krajach okupowanych składał się często z podstarzałych rezerwistów i ozdrowieńców nie w pełni wyleczonych z ran i chorób. W tej sytuacji wzrosło zapotrzebowanie przede wszystkim na żołnierzy oraz siłę roboczą. Pod presją wzrastających potrzeb militarnych i gospodarczych wydawano więc dalsze zarządzenia dotyczące wpisywania na Volkslistę.
Masowe wpisywanie ludności Pomorza na N L N nastąpiło w wyniku rozporządzenia Reichsführera S S i komisarza Rzeszy dla umocnienia Niemczyzny Heinricha Himmlera z dziesiątego lutego tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku. W rozporządzeniu tym Himmler uznał, że ludność zamieszkująca ziemię wcielone jest ludnością niemiecką i stąd każdy mieszkaniec winien złożyć do władz niemieckich wniosek o przyjęcie go wraz z rodziną na niemiecką listę narodową. Termin składania podań upływał trzydziestego pierwszego marca tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku. Jednocześnie z rozporządzeniem Himmlera wyszedł rozkaz naczelnego dowództwa Wehrmachtu o obowiązkowej służbie wojskowej wpisanych do trzeciej i czwartej grupy Volkslisty. Następstwem rozporządzenia Himmlera było ukazanie się na, poziom, na Pomorzu Gdańskim publicznego rozporządzenia podpisanego przez Alberta Forstera, które zapoczątkowała przymusową i przyspieszoną akcję wpisywania ludności kaszubskiej na D V L. Wpis na listę był przymusowy. Nazwiska osób uchylających się przekazywano tajnej policji państwowej, czyli Gestapo. Licząc się z ogromnym napływem wniosków, których istniejące już urzędy niemieckiej listy narodowej wobec małej operatywności nie zdołałyby dostatecznie szybko przebadać, powołano w gminach, obwodach gminnych i dzielnicach dużych miast specjalne komisje rekrutacyjne. Skład ich w niczym nie odbiegał od zestawienia osobowego komisji D V L. Przedstawiciel władzy administracyjnej, kierownik miejscowej organizacji partyjnej, pełnomocnik Policji Bezpieczeństwa i Służby Bezpieczeństwa oraz dwóch miejscowych Niemców. Zadaniem komisji rekrutacyjnych było przygotowanie materiałów na posiedzenie ekspozytur N L N. Komisje te, po zapoznaniu się ze sprawą, wydawały samodzielne decyzje o wpisaniu wnioskodawcy do odpowiedniej grupy narodowej. Ubiegający się o wpis nie musiał, jak to było wymagane w roku czterdziestym pierwszym, tysiąc dziewięćset czterdziestym pierwszym, wykazywać się metryką, świadectwem czy innymi dokumentami. Komisje rekrutacyjne miały obowiązek selekcjonowania wniosków pochodzących od osób w wieku poborowym. Ekspozytura wnioski takie załatwiała w pierwszej kolejności. O wpisaniu zaś zawiadamiała wojskowe urzędy meldunkowe.
Wpisani do trzeciej grupy otrzymywali niemieckie obywatelstwo do odwołania. Jednak adnotację tę wpisywano do legitymacji dopiero od roku tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego. O wpisie osób, które nie ukończyły dwadzieścia jeden lat, decydowali rodzice. Osoby samotne, które skończyły dwadzieścia jeden lat życia, były od kwietnia czterdziestego drugiego roku osobiście wzywane przez komisję. Każdy przypadek wpisu na N L N ma swoją odrębną historię, której nie można w całości uogólniać. Każda rodzina reagowała inaczej. Często przed dokonaniem wpisu odbywały się wielotygodniowe debaty i tajne spotkania z sąsiadami. Tak wspomina to Zygmunt Ciechanowski. Wiosną tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku sołtys Skorzewa zwrócił ojcu uwagę, że już dawno minął termin zwrotu podań o wpisanie nas na N L N. Ojciec zwrócił mu czyste wnioski, które sołtys oddał w urzędzie gminy w Stężycy. Po pewnym czasie ojciec otrzymał wezwanie do gminy, gdzie musiał uzasadnić odmowę wyrażenia zgody wpisu na N L N. Ojciec uzasadnił swoje postępowanie następująco. Chce być zatrudniony na kolei, żąda zwrotu zagrabionych na mebli. Kropidłowski uzasadniał swoją odmowę między innymi żądaniem uwolnienia syna Alfonsa, księdza, z obozu koncentracyjnego. Ze Skorzewa kilka rodzin nie podpisało wniosków, między innymi Jakubek Władysław, Zdrojewski, Kaszka. Zwrot czystych wniosków między innymi Jakubek między niepodpisanych wniosków spowodował zmianę kart żywnościowych z niemieckich na polskie, co było dużym utrudnieniem. Biorąc chociażby liczbę osób wywiezionych do Potulic, liczba mieszkańców, którzy nie podpisali listy, była dużo większa. Ludzi, którzy nie zgłosili wniosku o wpisanie na listę, wzywano w niektórych wypadkach na policję i stawiano przed alternatywą podpisania listy albo skierowania do obozu koncentracyjnego. Samo wpisanie na listę nie gwarantowało bezpieczeństwa dla danej rodziny. Ogromne rozmiary przybrał nacisk ze strony pracodawców, którzy żądali od swych pracowników wykazania się dowodem złożenia wniosku. <clears throat> Nie wpisanie się na listę niemiecką powodowało często zwolnienie zakładu pracy i wysłanie na roboty do Rzeszy.
Władze kościerskie próbowały nawet zakazać osobom tym chodzenia do kościoła. Ksiądz Stein chciał nawet dla nich odprawić osobiste, oso-, osobne nabożeństwa. Wiosną tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku akcja wpisywania ludności Pomorza Gdańskiego na niemiecką listę narodową zbliżała się do końca. Na niemiecką listę narodową w latach tysiąc dziewięćset czterdziestym pierwszym do tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego zostało zapisanych dziewięćset pięćdziesiąt tysięcy Pomorzan wobec tysiąc trzysta trzydziestu dwóch tysięcy mieszkańców całego terenu, oczywiście bezwolnego miasta Gdańska. Wśród przynależnych do trzeciej grupy znalazło się około pięćdziesiąt cztery procent Polaków. Na podstawie zachowanych źródeł można ustalić, że do pierwszego listopada tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku na terenie gminy Skorzewo niemieckiej listy narodowej nie podpisało sześćdziesiąt rodzin. To są dwieście sześćdziesiąt dwie osoby. Był to dość znaczny odsetek, biorąc pod uwagę fakt, iż w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku gminę zamieszkiwało około stu rodzin. Osoby, które nie zgłosiły wniosku o wpisanie na listę, wzywano w niektórych wypadkach na policję i stawiano przed alternatywą podpisywania listy albo skierowania do obozu koncentracyjnego. W zakresie obowiązków wpisani do trzeciej grupy zrównani zostali z obywatelami trzeciej Rzeszy. Zobowiązani byli między innymi do posługiwania się wyłącznie językiem niemieckim, ale jednym z najważniejszych obowiązków była służba wojskowa.